W tym odcinku przyjrzymy się podstawowym informacjom, jeśli chodzi o wartość bezwzględną. A więc na samym początku wprowadźmy sobie definicję wartości bezwzględnej. A więc wartość bezwzględną oznaczamy w takich pionowych kreskach, a pomiędzy nimi dajemy sobie liczbę. No i definicja jest następująca. Wartość bezwzględna z x, innymi słowy moduł z x, jest równy albo x-owi, albo minus x-owi. No i x-owi on jest równy, gdy x są większe równe zero, natomiast minus x jest w momencie, kiedy x jest mniejsze od zera. Taka jest formalna definicja wartości bezwzględnej. Jak to działa w praktyce? Ano bardzo prosto. Weźmy sobie na przykład wartość bezwzględną z dwóch. No to w naszym przypadku x jest większy od zera, a więc wartość jest opuszczana i nie ma modułów i jest taka liczba, jaka była pod wartością bezwzględną, czyli to jest po prostu dwa. Natomiast wartość bezwzględna z minus trzy jest wtedy wartością mniejszą od zera, a więc wartość będzie minus to, co jest pod spodem, czyli jest zmieniony znak. No my pod spodem mieliśmy minus trójkę, więc ona się zamienia na trójkę. Tak? No i jeszcze wartość bezwzględna zera to zero. Czyli okazuje się, jeżeli, jeżeli pod wartością bezwzględną widzimy liczbę ujemną, zamienia się ona na dodatnią, natomiast jeśli widzimy wartość dodatnią, zamienia się ona na dodatnią, czyli się nie zmienia. A zero pod modułem to po prostu zero. No i to jest tak naprawdę wszystko, co musimy wiedzieć na temat wartości bezwzględnej. Przygotowałem też kilka zadań, które pojawiają się na maturze. No i przyjrzyjmy się teraz takim zadaniom, spróbujmy sobie je rozwiązać, a następnie będziemy w pełni już taką wartość bezwzględną na pewno rozumieli. No więc mamy przed nami pierwszy przykład. No i pierwszy przykład polega na wyznaczeniu wartości minus trzy plus dwa pod modułem. No to rozwiążmy sobie najpierw to dodając minus trzy plus dwa, to uzyskujemy minus jeden. No a my wiemy, że wartość bezwzględna z liczby minus jeden to oczywiście jeden, ponieważ wartość pod spodem była ujemna. No to zróbmy analogicznie w podpunkcie drugim. Najpierw sobie obliczamy pierwszy moduł, wychodzi również minus jeden jak wcześniej, natomiast w kolejnym wychodzi trzy odjąć dziesięć, czyli minus siedem. No to wartość bezwzględna z liczby ujemnej zamienia się na dodatnią, czyli mamy jedynkę dodać, a minus siódemka zamienia się na siódemkę, czyli mamy jeden dodać siedem, czyli osiem. Tak? No to teraz przejdźmy do kolejnego przykładu. W kolejnym przykładzie robi się troszeczkę ciekawiej, ponieważ my nie jesteśmy w stanie od pierwiastka z dwóch tak bezpośrednio zabrać trzy. No więc pytanie jest teraz takie, albo opuszczamy bez konsekwencji, czyli nie zmieniamy żadnych znaków, albo te znaki zmieniamy. No i to będzie zależało od tego, czy liczba pod spodem jest ujemna, czy dodatnia. No, wiemy, że pierwiastek z dwóch na kalkulatorze, jakbyśmy sobie policzyli, to jest w przybliżeniu jakieś jeden przecinek czterdzieści jeden. No to jak od jeden przecinek czterdzieści jeden zabiorę trzy, to będę miał na pewno liczbę ujemną. No więc to, co jest pod spodem, muszę zmienić znak, bo wiem, że jest ujemne. No to zmieniam ten znak. Mam minus pierwiastek z dwóch, dodać trzy. Tak? Czyli przy pierwiastku był plus, jest minus, przy trójce był minus, jest plus. No i żeby to wyglądało sensownie, zamieńmy sobie kolejnością, żeby odejmowanie było po środku. Ponieważ to wartości nie zmienia, a tak najczęściej odpowiedzi na maturze wyglądają, że najpierw jest jakaś liczba, potem dopiero jest odejmowanie.
No więc możemy sobie tak zostawić odpowiedź do zadania trzeciego. No to zróbmy teraz sobie zadanie czwarte. Tutaj występuje natomiast pierwiastek z pięciu, więc oszacujmy sobie od razu, ile ten pierwiastek z pięciu wynosi, żeby wiedzieć, czy zmieniamy, czy nie zmieniamy znaków. No i pierwiastek z pięciu na kalkulatorze jest około dwa dwadzieścia cztery. No to jak od dwójki zabiorę dwa dwadzieścia cztery, to dostanę liczbę ujemną. A więc zmienię sobie znaki na przeciwne. No i mam coś takiego, co nie? No i teraz patrzymy tutaj. Czy nam się znaki zmienią na przeciwne, czy nie. No dwa dwadzieścia cztery odjąć jeden to jest dalej dodatnio, więc opuszczamy ten moduł, nie zmieniając znaków, ponieważ liczba pod spodem jest dodatnia. No i musimy teraz tylko to rozwiązać. Żeby to zrobić, mnożymy sobie przez tą minus dwójkę cały nawias, no i dostaniemy minus dwa plus pierwiastek z pięciu. No to się nie zmieni. Odjąć dwa pierwiastki z pięciu, no i minus dwa razy minus jeden to jest plus dwa. No i tutaj widzimy, że pierwiastek z pięciu odjąć dwa pierwiastki z pięciu, możemy sobie wyliczyć, że to jest minus pierwiastek z pięciu, no bo mamy jeden pierwiastek, zabieramy dwa pierwiastki, no to w sumie jesteśmy na minusie jeden pierwiastek. No a minus dwa plus dwa nam się skasuje, a więc odpowiedzią do zadania jest minus pierwiastek z pięć. No i jeśli chodzi o rozwiązywanie zadań z wartością bezwzględną i takie podstawowe na jej temat informacje, to to jest wszystko, co musimy wiedzieć na maturę podstawową. Jeśli będziemy chcieli naszą wiedzę pogłębić i być w stanie rozwiązywać kolejne zadania, jeśli chodzi o wartość bezwzględną, to musimy również zrozumieć, jak się rozwiązuje równania, ale to sobie zobaczymy w następnym rozdziale.